Mariusz, żeby w centrum.
Mamed Khalidov po K S W pięćdziesiąt pięć, witamy serdecznie i gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
No jest tak, jak powiedziałeś, e, oficjalnie zwracam honor ja i pewnie fani wszyscy, którzy, e, stracili na twoim zwycięstwie kupę kasy, teraz będą sobie pluli w brodę, co miał być na początek im do powiedzenia za to, że jednak tyle osób w ciebie nie wierzyło.
Ja im nie mam nic do powiedzenia, mam dla ty, tym, którzy wierzyli we mnie do powiedzenia. Dziękuję bardzo, że są od początku do końca ze mną. Eee, i, I to walka było dla nich. Eee, to nie było dla tych, którzy nie wierzyli, tylko powiedziałem, to jest walka dla mnie, ja chcę tej walki, bo ja czułem, że daję radę. Powiedziałem przed walką, że ja wiem, że stać mnie na więcej, że przez ostatnie lata byłem, nie byłem sobą, mentalnie głową i tyle. Dzisiaj byłem sobą, dzięki yy, spokoju, uspokoiłem się, pokładałem w głowie, zmieniłem w treningi, zacząłem współpracę większą z Michałem Garnysem. Dołączyliśmy go do mojego sztabu przygotowawczego e, z chłopakami, z Pawłem i Szymonem. Poprosiłem chłopaków, żeby oni dali coś nowego mi zrobić, e, żeby dali większą wolę dla Michała Garnysa. I, i dalej całe przygotowanie fizyczne zrobiłem z nim, jeżeli chodzi o sprinty, o przygotowanie wydolnościowe. Miałem, była bardzo dużo pracy na nogach, bardzo dużo. I, i jak kiedyś robiłem dwie jednostki wytrzymałościowe tygodniowo, robiłem cztery jednostki wytrzymałościowe i bardzo mocno, aż umierałem. E, wszystko było pilnowane, była dieta pilnowana, catering kukuła, e, później na koniec zbijanie wagi, żebym nie miał masy, e, Krzysztof Nędzak. No i oczywiście całe przygotowanie, jakby Michał Garny zadbał o to, żebym nie był zmasowany i nie robiliśmy takie ciężkie treningu związane, żeby, żeby masy nie nabrać. I tu jakby wszystko się w jedno złączyło z chłopakami, z Pawłem i z Jurą, już tak powiem, a na salę robiliśmy swoje no po prostu.
Dlaczego w takim wypadku przed pierwszą walką te wszystkie zmiany nie zaszły? Dlaczego to tak wyglądało, jak wyglądało wtedy, a teraz wyglądało tak, jak wyglądało teraz?
Bo ja cały czas borykałem się ze swoją głową. Wiesz, e, wierzysz, chcesz, chcesz wierzyć, wyjść i że stać cię na to, wychodzisz, ale nie możesz się rozpędzić, bo przeszkadza ci i walczysz sam ze sobą, z przeciwnikiem. Chcesz wstać, nie możesz, bo wstajesz do góry, wstajesz, tracisz koncentrację, nie widzisz swojego przeciwnika, bo nie rozumiesz, o co to chodzi w ogóle, bo to jest tak, że bijesz się, raptem nie wiesz, gdzie jesteś. Przerywa ci film i musisz najpierw skojarzyć, gdzie jesteś, a później znowu walczysz. To są takie rzeczy z głową się dzieją, więc ja już teraz poukładałem, wszystko jest dobrze. Dzisiaj widziałem jego całego, widziałem jego i, i byłem po prostu szczęśliwy, że jest wszystko dobrze dookoła, kon-, mam koncentrację, widzę każdy ruch, e, jestem dobrze przygotowany i, i to jest wynik tego wszystkiego. Przede wszystkim głowa oczywiście.
Prosiłeś...
Cała chwała, która się tobie należała, została odzyskana w tej właśnie jednej chwili, w tej jednej właśnie akcji. Yy, Na takie akcje stać tylko największych fighterów na świecie. Andersona Silva, ciebie, yy, To ja, ja tak to tutaj porównam, bo to naprawdę było coś niesamowitego. I powiedz nam, czy ty wizualizowałeś sobie tą akcję, bo dzisiaj było widać to w tobie tą pewność siebie, ten pazur. Jak tutaj się przemieszczałeś przed walką Michała Materli, to naprawdę było czuć tą energię u ciebie. Czy naprawdę to było tak, że ty czułeś, że właśnie w taki niesamowity sposób to się może zakończyć dzisiaj?
Nie, nie spodziewałem się, wiesz, ja robiłem różne rzeczy na treningu, ja robiłem po prostu to, co kiedyś, e, w jakieś niekonwencjonalne rzeczy, zmieniałem pozycje, skakanie i właśnie po to robiłem ciężką pracę na nogach, żeby być lekkim na nogach i to właśnie dlatego e, chciałem, chciałem być szczuplejszy, nie, nie, nie zmasowany, po prostu smukły, żeby po prostu być lekkim, poruszać się, bo to jest atut mój i o to zadbałem, nie, ty, nie ja zadbałem o to, tylko zadbał mój cały sztab trening, trenerski, ci, którzy, ludzie, którzy są pracowali ze mną. Więc to jest wspólny sukces, to jest wspólna chwała.
Poprosiłeś Maćka o tę walkę. Jeżeli Scott poprosi o trylogię, dasz mu ten, tą trzecią walkę?
Oczywiście, że tak. No ja, ja, jak on prosił mnie pierwszy raz też, jak wracałem e, po odejściu tym, e, też mówił, że chce ze mną walkę, dałem mu tę walkę. Dzisiaj przede wszystkim on też dał mi walkę, bo prosiłem o to, gdyby on by się nie zgodził, to by walki nie było. Ja go jego też rozumiem, bo on wygrał ze mną tamtą walkę i był mistrzem i nie widział sensu tej walki, ale ogólnie no wyszło jak wyszło. No.
Udało się porozmawiać ze Scottem Askhamem, były widać fajne obrazki, jak się przytuliliście. Chyba naprawdę nie ma tutaj złej krwi, jest szacunek pełen, bo we dwóch jesteście świetnymi fighterami.
On jest świetnym zawodnikiem i ja o tym mówiłem, ja przed walką mówiłem, że szanuję go, ja nie mam do niego złej krwi, ja nie mam, ja z szacunku do niego, ja jestem szczęśliwy, że mogłem z nim zawalczyć. Ja chciałem podziękować za to, że on wziął tą walkę. Ja chcę, od początku mówiłem, przed walką mówiłem, ja go szanuję jako zawodnika, osobiście go nie znam jako człowieka. No chciałbym poznać, nie ma, to też, też, też to jest, nie jest skazane, powiedziane, że nie, no ale ogólnie no, jesteśmy sportowcami przede wszystkim. Mam postawą swoją pokazać przykład dla młodzieży i, i dla dyscypliny tak naprawdę, bo to o to chodzi, żeby nie obrażać się, tylko dobre walki dawać.
Wiadomo, że wasza trylogia powinna się zamknąć na Stadionie Narodowym w Warszawie. Nie da się tego zrobić z wiadomych przyczyn. Czy będziesz chciał poczekać, aby, jeżeli dojdzie w ogóle do trzeciego pojedynku, aby się to odbyło już przy publiczności, no bo jednak ten anturaż studyjny odbiera troszeczkę tego wszystkiego.
Wiesz co? Myślę, poczekaj, kurde, ja wygrałem walkę, mam pas, daj mi trochę odpocząć, nacieszyć się tym wszystkim. Na razie nie mówimy o kolejnej walce. Bardzo proszę.
A jak długo w takim razie chciałbyś odpocząć?
No chociaż dwa dni.
Mogłeś sobie, Mamed, wymarzyć lepiej tą walkę?
To jest po prostu, ja dziękuję Bogu, naprawdę, ja tak się modliłem, żeby ta walka była dobra w moim stylu. Prosiłem Boga, żeby było tak, jak ja zawsze robię, żeby było leciutki, wszedł, na, na, tak bawił się tym wszystkim. I dzisiaj Bóg mi to dał i ja dziękuję Bogu za to.
Czy zwycięstwo Michała Materli, bo oglądałeś walkę, yy, dodaje trochę skrzydeł?
Ojej, to on mnie w pierwszej rundzie dodaję, bo ja, wiesz, ja poczułem, że w pierwszej rundzie został trafiony. Ja się wystraszyłem, że E, wiesz, film się powtórzy, wiesz, bo ale to jest, to jest człowiek wojownik, no ja zawsze mówiłem, że on się podnosi, on zabiera to i on wyrwał to do końca i skończył tę walkę. E, cieszę się bardzo, tutaj latałem, tutaj jak widziałem, że dostał, to myślałem, że do tego monitoru wskoczę, nie? No, no naprawdę, no, jest to wielki człowiek.
Chciałbym jeszcze jedną rzecz poruszyć, no bo wygrałeś, jesteś mistrzem, no ale zachowałeś się troszeczkę nieelegancko, ponieważ odebrałeś Janowi Błachowiczowi nokaut roku. Jak się z tym czujesz?
No, jak odebrałem mu nokaut roku? Nie odebrałem mu nokaut roku. Wiesz, no,
Myślę, że wszyscy się zgodzimy, że jednak no to, co zrobiłeś dzisiaj, było dużo bardziej wirtuozelskie i zasługuje na to.
e, wiesz co, ja już je, byłem tu mistrzem, e, wracam, powróciłem, ale jeżeli chodzi o Jankę, mamy coś nowego, coś wielkiego e, i w takim stylu myślę, że jego nokaut jest bardziej warty niż mój, no, i tak uważam. No.
To oznacza, że stare wilki K S W jeszcze walczą, jeszcze pokazują klasę. Ty pokazałeś klasę, Ma- Michał pokazał klasę. No chyba nie chcemy jeszcze wymiany pokoleniowej. Myślisz, że jesteś jeszcze w stanie rok, dwa, trzy powalczyć w K S W, czy jednak już powoli będzie na- następowała ta, ta wymiana pokoleniowa i nowe gwiazdy będą powstawać w K S W?
No, są cały czas nowe gwiazdy, młodzi są, biją się, wiesz, wygrywają. E, jeszcze nie zabierajcie nam tego, <laughs> jeszcze chcemy powalczyć. E, nie wiem, ja będę walczył wtedy, jak właśnie, wtedy jak będę się czuł super, bardzo dobrze, będę, będzie mi się chciało, będę walczył. Tego pasa trzeba bronić e, i zobaczymy, jak będzie dalej moja kariera się rozwijała, co będę robił z tym, ale mówię, no, ja chcę się przygotowywać w ten sposób.
Czy przypadkiem nie jest tak, że znalazłeś receptę, jak jeszcze dużo i długo pokazywać swoje najlepsze e, atuty w klatce, bo no wychodzi na to, że to jest ten moment, w którym tak naprawdę Mamed wrócił.
Wiesz co, no, ja powiedziałem, przede wszystkim głowa, ale też naprawdę, pomimo ciężkich treningów, zo Michał Garnec otworzył mi oczy. Naprawdę, uwierzcie mi, to co on robił, jaką regenerację mi robił, spowodowało, że jestem w szoku. No po prostu ja się czułem, jakbym miał, nie wiem, dwadzieścia lat po każdym treningu, po tych regeneracjach, więc to jest dla mnie coś nowego, nowy rodzaj treningów, dołączony do, do mojego jakby obozu. Jakby się będę przygotował, na pewno będę to robił, jakby w, będziemy robić ja, Szymon, Paweł i Michał. O ile Michał się zgodzi. <laughs> I oczywiście Krzysztof Nędza, który pomaga mi w dietą. Tutaj to jest jakby, wiesz, no ja jestem gotowy na kolejne wyzwania.
W takim razie na koniec co chciałbyś przekazać swoim fanom?
Swoim fanom jedyne co mogę powiedzieć, to jest... Słucham?
Mówię, że więcej wiary.
Nie, fan, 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 fani moi wierzyli we mnie, dziękuję bardzo. I ta walka, ja ją chciałem, ale ona była dla was. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, gratulujemy.
Dziękuję bardzo.